Dobra, te tematy mnie interesują.
E, koks w necie, pizda w świecie.
Dzięki P T dziewięćdziesiąt jeden.
Właśnie cisnął, że ja jestem fałszywa, że to jest mocne oskarżenie. Jak pytałam się i prowadziliśmy rozmowę przez chyba godzinę. W końcu jakoś to wyjaśniliśmy, pomijając to, że on od k*** w ogóle mnie wyzywał.
A za co odkur...
No właśnie!
Czemu tak ten... Y, czemu youtuberzy tak cenzurują? Ale może to i dobrze, bo młode osoby ich oglądają. Może ja powinienem cenzurować? Uważacie, że powinienem cenzurować wulgaryzmy? Bo ja jednak uważam, że wulgaryzmy jednak są częścią. Nie lubię, jak ktoś nadużywa, ale jeżeli raz na jakiś czas się pojawi jaka, jakieś słowo, to tak, no to jest naturalne. Czy uważacie, że powinienem też cenzurować?
Od, od
Dzięki A I, dzięki Małgorzata.
leniwa, brzydka, nie wiem co, ale od k***, no ja na pewno się, no daleko mi do k***.
O, czyli uważacie, że nie powinienem cenzurować.
Potem się widzieliśmy face to face i też miły, no siema Lexy, no drinka ci postawię po walce, bla, bla, bla. Po czym idzie na mm, lożę szyderców i, i, i też od k*** mnie znowu wyzywa.
W co gram? W Overwatcha.
Wypowiedź Lexy obejrzał Nitro na swoim streamie, który generalnie poczuł się lekko oburzony
No wczoraj były dymy, nie? Po, w ogóle pod tym cage'u też.
przez jej słowa i zrobił w sumie dziesięciominutową odpowiedź, gdzie wspomniał o sytuacji ze sprzątaczką z domu X, która się zwolniła po tym, jak Lexy ją podpuszczała do ośmieszania się przed Dubielem, który się wtedy podobał tej sprzątaczce. Wspomniał jeszcze o kilku innych sprawach, ale tutaj macie pocięty klip.
Wysłała mi głosówki na zasadzie, o, czemu mówisz, że jestem fałszywa, taka i owaka. To trochę wytłumaczyłem, tylko wiecie, to jest ten, to jest ten poziom mówienia, no ale słuchaj, takie i takie zachowanie jest w porządku. cztery godziny do gali albo trzy godziny do gali, idzie Lexy w naszym kierunku. Idzie i się uśmiecha. Powiedziałem jej, jak wygrasz, to na ciebie drink czeka. No, jak fajnie, coś tam i poszła do kibla. Nie uważam, żeby to było, y, kurwa, zachowanie kozak w necie, p*** w świecie. Dla mnie fałszywą osobą jest osoba, która kurwa podpuszcza
Dobra, to oglądamy film, a ja sobie w opis zmienię.
sprzątaczkę
Dzięki, Oliwier. Zaraz przejdziemy do Nitra, obejrzymy film, wszystko i tam będę komentował.
w domu Teamu X, żeby się kurwa ośmieszyła przed Marcinem Dubielem, tylko dlatego, tylko dlatego, że wie, że Marcin się jej podoba. Kozak w necie, pizda w świecie. Raz się kurwa wywłoko jebana, jak byłaś totalnie jebana, kurwa, ugościłem u siebie w hotelu, żeby cię kurwa jakiś ćpun nie wyruchał.
Na te słowa Lexy odpowiedziała na swoim Twitterze: farmazonem, a temat ze sprzątaczką to chłop przeszedł samego siebie. Jutro poruszę temat. Z poważaniem, wywłoka i Potem jeszcze dopisała: Fagata Energols, rozmawiałem z nią na ten temat, farmazony. Tutaj Lexy odnosi się do tego, że Fagata rozpowiada tą całą historię ze sprzątaczką z Teamu X i ją oczywiście potwierdza, ale jak twierdzi sama Lexy, to są farmazony. Generalnie miał powstać cały film z odpowiedzią Lexy dla Nitra, ale zbliżał się już wieczór i niczego nie było, więc pojawiło się pytanie, czy ten film w końcu będzie. Na co Lexy odpowiedziała, że tak, ale mijały kolejne godziny i filmu dalej nie było, aż film na temat Lexy wypuścił sam Nitro. Był to dwudziestotrzyminutowy materiał, który został już skasowany, ale Nitro tam między innymi powiedział, że Lexy przyczyniła się do rozpadu Teamu X i tego, że Stuu skończył w psychiatryku, bo rozpadł mu się życiowy projekt, a ona miała jeszcze czelność nagrać mu życzenia urodzinowe, co miało po prostu podbudować jego tezę, że Lexy jest fałszywą osobą, No i między innymi dlatego też nazwał ją kur. Ten film został ściągnięty tak chyba lekko ponad godzinę po wrzuceniu i Nitro napisał na Twitterze. Pierwszy raz w życiu film skasowałem. Może trochę za późno, ale jednak doszliśmy do konsensusu, że wiele rzeczy w tej całej sprzeczce było błędnie zinterpretowanych z obu stron i po przegadaniu uznaliśmy, że trzeba to zakończyć. Wszyscy mówią o przykładzie, to w końcu go dajmy. Są ludzie, których stawiam wyżej niż moje ego, to tak w skrócie. No i po tym drugim tweetie to na dziewięćdziesiąt procent stawiam, że tutaj to interweniował już Stuu. Jakoś temat został poruszony w filmie Nitra i padły tam takie oskarżenia w stronę Lexi, to Stewart, żeby załagodzić sprawę, po prostu poprosił o usunięcie filmu. Wątpię, że na prośbę jakiejkolwiek innej osoby niż Stuu, Nitro by po prostu usunął ten materiał.
Nie chcę za bardzo, nie chcę za bardzo o tym mówić, no bo nie po to się kasuje, żeby potem o tym mówić. Powiem wam tak, rozmawiałem
Dobra, już napisałem, zaktualizowałem opis.
z... No też, no, nie chcę o tym mówić, bo...
Potem o dwudziestej trzeciej pięćdziesiąt dziewięć nasza najlepsza daily vlogerka i content makerka, czyli Lexi, wrzuciła cały jednominutowy materiał, gdzie można powiedzieć kończy tę całą dramę, ale tutaj macie z tego kawałek.
Miałam przygotowany cały odcinek o odpowiedź do Nitra, tylko że w międzyczasie wyszła pewna akcja i myśmy z Nitrem stwierdzili, że, że to, to jest wszystko bez sensu.
A, to ja wiem, o co chodzi, bo to w... kiedy wrzuciła? Wczoraj w nocy? Po Cage'u? No to ja wiem, o co chodzi.
I do, do, doszliśmy, on usunął swój odcinek, a jeśli ktoś widział ten odcinek,
A witam y, Dominik wśród wilków i witam Martin wśród wilków. Au, au.
to szkoda. Mogę jedynie powiedzieć, że e, jestem w stałym kontakcie ze Stuartem, rozmawiałam z nim przed chwilą i mogę powiedzieć, że ja nie przyczyniłam się do pójścia Stuarta do Patryka.
Fakt, że tam częściowo Lexi zaczęła się tak bronić przeciwko tym zarzutom na temat Stuu, potwierdza, że tutaj sam Stewart interweniował w wyhamowaniu tej dramy, bo tak to myślę, że Lexi i Nitro jeszcze by na siebie nagrywali.
Jakieś rozmowy.
Która leży y, i nagrywa vloga na, na kanapie. Na after. Tak. Y, ty trenuj. Jak wygrasz walkę, to na afterze kupię ci drinka. Jednego, żeby nie było. Ja nie kamerzysta. I ten. I tam ewentualnie się pogada. A jak przegrasz, to nie. To z tobą nie gadam. Nie gadam z przegranymi. No, więc zapierdalaj i pokaż, kurwa, między innymi takim osobom jak ja, że możesz, kurwa, zrobić coś dobrze.
Nitro nie chciał, żeby odcinek był w necie. Wardęga ogląda go, brawo. No, wrzucił coś do neta, nie? No to to, nie wiem. Napisał mi coś chyba. Widać I G na live'ie? Hmm. Zapytam, czy to jest jakiś problem, że oglądam ten odcinek, czy nie? Nitrozyniaka zapytam. Bo nie wiem, tam pada coś, czego yy, nie można obejrzeć, no to jednak zostało opublikowane, nie? A teraz co, że, że nie można? Nie rozumiem tego wpisu twojego, yy, Justyna. To nie wiem, jeżeli ja coś zrobię, popełnię, wrzucę jakiś film i nagle powiem, ej, ale nie oglądajcie go. No, zobaczymy.
Bo jakby mleko to i tak się wylało, nie? Bo już to padło na Cage'u przecież te słowa, więc te informacje o Stuu to i tak już są w necie. Chyba że tam padło coś jeszcze. No bo to, że tam o psychiatryku, no to na Cage'u to było już powiedziane, nie? Więc już wszyscy wiedzą. To nie ode mnie, nie ja to powiedziałem, to tam nie wiem, kto to powiedział. Ale nie, nie chcę skłamać teraz, czy to Dubiel, czy nie, ale to jakby było pokłosie właśnie filmu Nitra. Bo tak to jakby nikt publicznie tego nie mówił nigdy. No dobra, Nitro mówi, że jak chcę, mogę oglądać ten film. Tylko że to tam chodzi o, o Stuu. Yy, że on nie chce znowu być poruszany w internecie. Bo rozumiem, że jakby clue tego odcinka no to jest takie, że Stuu yy, był tam, gdzie był, tak? I jest tutaj obrzucanie się winą, kto jest winny z tego powodu. Znaczy, kto był winowajcą. Yy, I jakby tutaj Nitro mówi, że Team X się do tego przyczynił, że Lexi się przyczyniła, Lexi nagrała, że ona się nie przyczyniła. Yy, a każdy wie, kurwa, kto był winien. Takim głównym winowajcą, no to branża wie, kto był. Jak wy jesteście mądrymi widzami, to też wiecie, kto był winowajcą, bo była pewna osobistość internetowa, która nagrywała swego czasu jakieś filmy zapłakane w internecie i oskarżała kogoś i każdy wiedział niby, kogo oskarża, mimo że tego nie mówiła. I oskarżenia były poważne, a były podobno wyssane całkowicie z palca te oskarżenia. Yy... No. No i Stuu się przejął i wyszło jak wyszło, nie? Nie wiem, czy można to oglądać. Też kurwa, ja nie chcę być taki, bo jednak chciałbym... Yy... No ale chuj tam, nie? Dobra, jeżeli Stuu... Jakby mleko i tak się wylało, ale jeżeli Stuu... Yy, dla niego to jest ważne, żeby ten temat nie był poruszany, to może kurwa uszanujmy to. Bo tak mi pisał teraz.
No dobra. Dla dobra Stuu sobie darujemy to. Chociaż i tak jakby się mleko i tak wylało według mnie na Cage'u już wczoraj. Ale nie będziemy oglądać. Taką podjął decyzję Stuu. Uszanujmy w takim razie. No dobra.